Witam wszystkich, wy jesteście na kanale Sam Sobie Inwestor, ja nazywam się Rostik. Dokładnie kilka dni temu otrzymałem kolejne wynagrodzenie i jakąś część przeznaczyłem na inwestycje, tak samo przelałem na konto w Interactive Brokers. No a dzisiaj, czwartego kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, wybrałem sobie spółkę, w którą będę inwestować. Kolejną spółkę, tak? No bo już mam zainwestowano pieniądze w piętnaście spółek. No i dzisiaj w naz-, po już w nazwie mojego filmiku to już wiecie, że kupiłem sobie w swój portfel taką spółkę jak trzy M. To jest bardzo duży koncern, jaki zajmuje się produkcją po prostu wielu towarów, a łącznie to on produkuje pięćdziesiąt cztery tysiące różnych towarów, naprawdę od artykułów tam chemicznych jakichś do, do nawet do medycyny i temu podobnych innych rzeczy. No naprawdę bardzo, bardzo dużo. No i dzisiaj kupiłem pięć akcji za sto czterdzieści dziewięć dolarów dziewięćdziesiąt siedem centów średnio i łącznie oddałem za to siedemset pięćdziesiąt dolarów. Bo jeszcze prowizja za kupno zero przecinek trzydzieści pięć centa. No i teraz w moim portfolio już jest na jedną spółkę więcej i po, po portfolio w Interactive Brokers powolutku rośnie i powiem Wam, że już sięga kwoty więcej jak osiem tysięcy dolarów. No i też mnie bardzo cieszy to, że moje portfolio już jest na takim plusie w sumie w skali tam roku na przykład na prawie czternaście procent. I powiem Wam, że ten wynik jest bardzo już fajny, tak jak zwłaszcza na to, że jeszcze dosłownie na początku, nie, w środku marca mój, moje portfolio pokazywało minusy prawie trzy procent, no i teraz plus czternaście procent, to jest bardzo super. I pomimo tego, że zos-, że kupiłem tych pięć akcji, tak, to zostało u mnie na koncie jeszcze prawie sześćset dolarów cashu, który ja przeznaczę na kupno kolejnych akcji, a których to dowiecie się w kolejnych filmikach. A powiem szczerze tak, że naprawdę mam już tak na przeglądzie dwie inne takie spółki, których nawet nie mam w swoim portfolio. No i mówię, zasubskrybujcie mój kanał i w kolejnych filmikach niedługo pokażę Wam, jak, jak i co ja kupuję. Ogólnie za spółkę trzy M, dlaczego kupiłem ją? Ponieważ za ostatni rok cena spółki spadła o dwadzieścia trzy procent i tam na, ze swoich szczytów to jeszcze w dwa tysiące osiemnastym z dwustu prawie sześćdziesięciu dolarów to teraz jest przeceniona i do ceny sto czterdziestu dziewięciu spadła. Stopa dywidendowa teraz danej spółki wynosi prawie cztery procent i to jest jedna ze spółek z indeksu S and P pięćset, która wypłaca aż tak duże dywidendy. No nie powiem, że to jest jedyna, jest jedna z tych niewielu, które wypłacają tyle dywidendów, tak?
Kapitalizacja danej spółki jest już niemała, bo osiąga prawie sto miliardów dolarów, a dokładnie osiemdziesiąt pięć. Dlaczego kupiłem ją? No po pierwsze, że mówię, wypłaca dywidendy, że ogólnie przychody danej spółki rosną, no ale tak naprawdę tylko chyba w skali inflacji. No a tam, no, za ostatni rok to może nawet nie przekraczają tą, ten procent inflacji. No ale też co mi bardzo podoba się, że dana spółka wypłaca na przykład dywidendy tam nie więcej jak sześćdziesiąt procent od swojego zysku netto, tak, no bo zobaczcie, tutaj jest ten procent, procent, procent ogólny. No i tak samo, co mi bardzo, bardzo podoba się, że dana spółka robi aktywnie buybacki, czyli po prostu powiększa się wasza, wasz, czyli nasz udział w danej spółce. Tutaj możemy zobaczyć, że na przykład tam w dwa tysiące siedemnastym roku było sześćset dwanaście milionów akcji na giełdzie, a teraz już jest pięćset osiemdziesiąt pięć. No i dlatego tak samo cena danej spółki może aktywnie wzrastać. Tutaj teraz sobie na stronie Snowball Income podzieliłem na takich dwa różne portfele i w jednym portfelu to powpisywałem wszystkie spółki, które nie wypłacają dywidendy, a ta, takich spółek u mnie jest, zaraz Wam pokażę ile, chyba pięć, jak dobrze pamiętam, tak. To jest spółka Alibaba, Meta Group, PayPal, Walt Disney, Beyond Meat. No i łącznie z tych pięciu spółek jestem na minusie minus trzysta sześćdziesiąt jeden dolar. No okej, dan, tylko za dzisiejszy dzień cena danych spółek wzrosła o prawie pięć procent, to jest bardzo dużo tak naprawdę, no bo jeszcze wczoraj to było minus prawie sześćset dolarów i to bardzo dużo. No a drugi portfel wygląda naprawdę bardzo sympatycznie. To tutaj w tym portfelu tylko spółki, które wypłacają dywidendy. I jak możecie zobaczyć, że jestem ogólnie na takim, mam taki zysk z danych spółek plus tysiąc sto dolarów. No a ogólnie to te spółki wypłacają mi dywidendy w wysokości już dwieście dolarów i tu już jest kwota netto, to już po wliczaniu tego podatku dziewiętnaście procent, co powinienem zapłacić tutaj, no dopłacić tą różnicę, tak? No tu już jest dwieście dolarów, to robi się już taka fajna kwota. No i w danym portfelu to posiadam takie spółki jak Pfizer, AbbVie, Lockheed Martin, NextEra Energy, NextEra Energy Partners, Amgen, Allstate Corporation, Lowe's Company, teraz już spółka trzy M, Intel i T. Rowe Price. No i mówię powolutku, mój portfel dywidendowy wzrasta, powiększa się ogólnie liczba spółek, powiększa się ilość zainwestowanych pieniędzy i powiększa się też dochód pasywny w, z giełdy ogólnie. Mam nadzieję, że takie filmiki Wam podobają się. Jeżeli tak, to dajcie mi znać w komentarzu. No i dziękuję wszystkim i pozdrawiam.